Niemal dwie i pół godziny trwała nadzwyczajna sesja Rady Miasta i Gminy Końskie w ostatni czwartek. Wpływ na to miały liczne interpelacje i zapytania radnych oraz dyskusje w sprawach różnych, choć takiego punktu sesji w ogóle nie było. Spotkanie radnych miało charakter techniczny i dotyczyło ważnych przesunięć w budżecie gminy i w wieloletniej prognozie finansowej. Te zaś odnosiły się na przykład do przebudowy ulic w centrum Końskich.
Mamy dwa nowe zadania, albo inaczej mówiąc, przesunięcie w jednym, pojawienie się drugiego zadania w obszarze drogowym. Z jednej strony to jest przebudowa centrum miasta, ulica Piłsudskiego, ulica Księdza Granata i Plac Kościuszki. To temat, który już istniał, bo był przedmiotem wniosku do Funduszu Dróg Samorządowych i na to uzyskaliśmy obietnicę dofinansowania. Ale po otwarciu ofert okazało się, że mamy pierwszy przypadek, w którym najkorzystniejsza oferta jest zdecydowanie wyższa od zapisów w kosztorysie inwestorskim i zapisów w budżecie. Można było w związku z tym zrobić dwie rzeczy. Albo unieważnić przetarg i ogłosić go ponownie, albo zwiększyć limit wydatków, uznając, że prawdopodobnie nie uzyskamy korzystniejszej oferty po analizie tego, co się dzieje na rynku. Unieważnienie przetargu i ogłoszenie ponownie wcale nie gwarantowałoby, żebyśmy mieli, żebyśmy mieli korzystniejsze oferty. Natomiast Fundusz Dróg Samorządowych ma taką konstrukcję, że wymaga dla dotrzymania warunków umowy po stronie gminy rozpoczęcia inwestycji w tym roku i wykonania pewnych dających się zafakturować elementów. Czyli w tym roku muszą być pierwsze płatności. W związku z tym ryzyko, że nie znajdziemy wykonawcy albo przeciąganie przetargu spowoduje, że niemożliwe będzie podjęcie prac w tym roku, było zbyt duże. Dlatego zwróciłem się do Rady Miejskiej o zwiększenie limitów wydatków w wieloletniej prognozie finansowej na rok przyszły na to zadanie. To pozwoli mi po tej sesji podpisać umowę wykonawczą.
Najkorzystniejsza oferta w sprawie przebudowy ulic Księdza Granata, Piłsudskiego i Plac Kościuszki o milion dziewięćset tysięcy złotych przekroczyła zakładany szacunkowy kosztorys. Stąd konieczność przesunięć. Na te różnice zdaniem gminnych urzędników wpłynęły stopień skomplikowania tej wielkiej inwestycji i czas, w którym ogłoszono przetarg.
To był ostatni przetarg z zakresu, z zakresu tak objętego Funduszem Dróg Samorządowych. I być może tutaj spotkaliśmy się już z tym pierwszym uderzeniem nowych cen, bo pomysł na wcześniejsze przetargi wynikał z przewidywania, że póki nie ma dużych pieniędzy na rynku zamówień drogowych, to te zamówienia będą rozstrzygane korzystniej. To się potwierdziło przy wcześniejszych Przy wcześniejszych przetargach mamy tam znaczne oszczędności, natomiast ten ostatni no, trwał dłużej, przygotowany był dłużej ze względu na stopień skomplikowania i potem dużą ilość, ilość pytań. Myślę, że gdyby nam się udało ten przetarg tak zorganizować, żeby otworzyć oferty na początku września, to być może, że te ceny byłyby troszkę niższe, ale to są tylko dywagacje.
W najbliższych dniach ma być podpisana umowa z wykonawcą dróg w centrum. On zaś musi wejść na plac budowy w tym roku i rozliczyć do końca grudnia pierwsze wykonane prace. Oprócz centrum radni musieli dokonać też innych przesunięć w budżecie i W P F.
Zadaniem drogowym wprowadzonym do budżetu nowym jest przebudowa fragmentu drogi gminnej, dzisiaj gruntowej, wspólnie z Lasami Państwowymi. To jest droga Modliszewice-Trzemoszna. Prawdą jest, że utrzymują tę drogę, czy nie, że wykorzystują tę drogę głównie sami mieszkańcy lokalni i Lasy Państwowe, ale też proporcje finansowania są takie, które są dla nas korzystne, czyli tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy złotych zapewnia zgodnie z porozumieniem przedsiębiorstwo Lasy Państwowe, dwadzieścia pięć tysięcy złotych gmina i mamy formułę przetargu już ogłoszonego na zasadzie otwartej, czyli ponieważ wiemy, że nie przebudujemy całej drogi, to tutaj rzeczą ocenną w przetargu będzie koszt metra bieżącego drogi, tak żeby wyczerpać cały limit finansowy, czyli te sto siedemdziesiąt pięć tysięcy może starczyć na kilometr, może starczyć na kilometr sto metrów czy kilometr dwieście metrów, ale zrobimy to tak, żeby cały limit pieniężny przyznany przez lasy i przez gminę tutaj wykorzystać.
Radni zatwierdzili także przesunięcia dotyczące płatności za pracę przy budowanej szkole w Kopaninach. Gmina zapłaci później po zakończeniu danej części prac. Podobnie jest z opłatami za termomodernizację Wiejskiego Domu Kultury w Kornicy oraz szkoły w Nieświniu. Wyrażono także zgodę na przekazanie powiatowi koneckiemu środków w ramach pomocy przy przebudowie drogi powiatowej prowadzącej od Końskich do końca miejscowości Niebo.
Pokłosiem trochę zmian wprowadzonych do budżetu na sesji poprzedniej była uchwała o udzieleniu pomocy dla powiatu koneckiego. Ona niejako konsumuje w postaci indywidualnej uchwały zapisy w budżecie o udzieleniu pomocy na przebudowę drogi Końskie-Niebo. Całość kwoty oczekiwanej przez nas, przez powiat od nas pomocy to jest bodajże sto czterdzieści osiem tysięcy złotych, z tym, że w tym roku powiat chciałby mieć prawo dysponowania dziesięcioma tysiącami złotych, stąd ta uchwała dzisiejsza. Ja bardzo się dziwię, że, że nie została ona podjęta jednogłośnie i że były wokół tej sprawy tak wielkie dyskusje, bo i kwota nie jest wielka, I wartość ogólna kwoty w tym cyklu dwuletnim budżetowym też nie jest oszałamiająca, natomiast będziemy mieć prawie trzy kilometry drogi przebudowanej, o ile zapowiedzi powiatu i tre-, zgodnie z treścią jego wniosku zostaną zrealizowane.
Wiadomo, że powiat ma ogłosić przetarg i ubiegać się o dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych w naborze uzupełniającym i musi to zrobić bardzo szybko. Warunkiem tutaj jest rozpoczęcie prac w tym roku i zafakturowanie części kosztów, a zatem modernizacji tej drogi powinniśmy się spodziewać w najbliższych miesiącach. Kilka ważnych punktów podczas nadzwyczajnej sesji przegłosowywano przez niemal dwie i pół godziny. To dlatego, że radni zadawali mnóstwo pytań, często niezwiązanych z programem sesji. Co więcej, wielokrotnie ci sami lub inni rajcy pytali o to samo, co wskazywało na niesłuchanie ze zrozumieniem całości obrad. Padały także pytania w sprawach kompletnie odbiegających od tematyki sesji, jak na przykład o sieć przedszkoli w gminie Końskie. Oglądający ten samorządowy spektakl z boku mogli odnieść wrażenie, że część radnych po prostu nie przygotowuje się przed obradami. By wyrobić sobie zdanie na temat poziomu dyskusji prowadzonych w trakcie sesji, zachęcamy do obejrzenia jej w całości. W artykule znajdziecie odnośnik.